Trzy. Ja dalej.
Borowik śpi, a ryby się łowią.
Podsuwaj.
Bierze rybka?
Leszczu będzie pewnie. Masz podbierak? O. Leszcz.
Gdzie?
Jest przy brzegu, już tutaj.
Leszcz.
A, tu.
Ładny leszcz.
Tak?
Dobra, czekaj.
Ole.
O.
Jest rybka.
Dobra. O. O, ładny leszcz.
<gasps> Jaka duża.
Ładny, ładny leszcz.
Ale ile to czasu minęło?
No. No, fajna. O kuźwa, duża.
<laughs> Nie można.
<laughs> I nie będzie kolacji. Twoja ryba.
No tu mam wędkę.
Ciągnij! Ciąg, ciąg!
Wujka budź. Budź wujka. Ale aż zaczęło kurwa telepotać ci powiem tym. No tu będzie wychodzić zaraz. Już idzie, idzie.
Idzie?
Leszczyk idzie. Idzie leszcz.
Pod słońce, nie widać.
Jo. Dobra. Okej.
No, borowik śpi, a ryby się łowią.
Dobra, niech śpi kurwa.
<laughs>
Okej. Jo. A wyłóż go tutaj przed ten.
O, aż mu oczy wyschły na wierzch.
Na co?
No też kurwa ananaska założyłem, drugi mój.
No. Rybko, rybko, spełnij moje trzy życzenia.
Ale jak do buzi mu dać? On ma za małą gębę kurwa.
Przywieź nam browary! <laughs> Spełnij nasze jedno życzenie, przywieź nam browary.
Bierą ryby? O, coś się dzieje, uwaga. Tylko pospałem chwilę.
Chłopaki już złowili po jednej.
O, ja musiałem przydrzemnić, uwaga.
A, widzę, no.
Jaka trzecia? Coś mi ominęło?
A, ominęło cię.
O, panie Rafał.
Podsuwaj, podsuwaj pod niego.
Znowu leszczyk? Musiałem się zdrzemnąć.
O, wyłączyła mi się kamera, czemu?
Spoko, dobra.
Nie wiem. Leszczyk, co?
Zaraz wypnie.
Leszczyk. Ładny, taki jak tamten, co? A co wcześniej, jak mnie nie było?
To już który? Ja jednego leszczyka i tu Rafał dwa teraz.
Ta? Czyli muszę
Trzy w sumie, bo wtedy też łapał.
zacząć łowić, tak?
Ja.
<laughs> Ale fala co dalej?
Ale się wpiął kurwa ładnie.
Uuu. No pięknusi.
Czekaj, będzie na kurwa miniaturkę.
A jak? <laughs>
Książki, ale do tej pory nie otworzyłem żadnej.
Złapało mnie czy nie?
Nawet nie wiem.
No jasne, tu jesteś. Różowa dziewczynka.
Przebrana w piżamę.
I cyk do wody. Najlepszy jest ten wysięgnik twój. <laughs> No, kolejna linka.
Leszczyk?
Czemu myślisz, linka mówię, rybka. Czemu myślisz, że leszczyk?
Czekaj, weź na bok na razie.
Uwaga, jest akcja kolejna. Kurde, coś innego by się przydało w końcu. Nie walczy, to na pewno leszczyk.
Leszcz.
Tam chałupę muszą mieć gdzieś.
Ja ściągałem tego, żeby...
No. Marcin w pogotowiu, elegancko. A może coś innego.
Tak, profesjonalizm, panie. Muszę go tak wiesz ściągnąć na tym. Bo mam bez zadzior haki.
Aha, bez zadziora to się mogą łatwo wypiąć, nie?
No. Jo.
Jest. Ten leszczyk znowu.
Ten sam pewnie.
Cały czas ten sam.
Niżej podbierak, niżej, niżej, głębiej. Czekaj. Jo. I wsuń po tego od razu. Jo.
Jest. Normalnie rodzina tych samych. Albo w kółko ten sam, jak to Jola mówi. <laughs> O.
Jo, dawaj go tu na trawę od razu.
Ładny.
Będzie, ten większy będzie na miniaturkę kolejną.
Nie no, troszkę, ale one ślizgłe, no.
Jo.
Jeszcze plumka.
O, czekaj.
No ale ładne. Nie, to troszkę chyba jest większy, czy taki sam. Uuu.
Ojej.
Łyknął.
Nie, nie, nie.
Nie?
Przepiął się hak mu na wylot. Kogo ładnie.
Ale nie widać, żeby jakoś gęby miało aż poranione tak mocno, nie?
Nie, nie.
Nie, no ładny,
Słyszę, jak uczy?
ale śluz, co?
O.
Naprawdę takie, nie wiedziałem, że leszcze są tak śluzowate. Dobra, to co? Do wody. Następna.
Mhm.
Rybka. Rybka lubi pływać.
O! Uwaga na śluzy.
Czekamy dalej na jakąś lepszą rybę. Może się doczekamy. Haha.
No kolego.
Patrz, teraz nie spałem i biorą, czyli to nie moja wina, że nie brały wcześniej.
<laughs> Uspokoiło się trochę, nie wieje.
Nie.
Czyszczenie. Dobra.